Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Was przed swoimi odbiornikami i cieszę się, że mogę być razem z Wami. Dzisiaj chcę się dzielić z Wami na temat jedności. Wierzę, że to jest bardzo istotne. Pierwsza rzecz, która jest dość ważna według mnie, to to, że żyjemy w dniach, w którym Jezus, wierzę w to, przez Ducha Świętego będzie sprowadzał Kościół, dzieci Boże do miejsca jedności, abyśmy byli jedno. Wierzę w to dlatego, że przyglądam się temu, co się dzieje i studiując Słowo Boże, widzę, że w ostatecznych dni Kościół stanie się niezwykle mocny, bardzo atrakcyjny, stanie się Kościołem, który będzie posługiwał w niezwykły sposób i będzie bardzo zdrowym Kościołem. W związku z tym, przyglądając się temu, pomyślałem i modliłem się o to i rozmyślałem na ten temat, że to będzie oznaczało, że będziemy mieli do czynienia z pewnymi ruchami na ziemi teraz i już mamy do czynienia z tym, gdzie ciało Jezusa Chrystusa zacznie się łączyć ze sobą nawzajem. Co to oznacza? Po pierwsze chcę powiedzieć o tym, że Bóg chce uzdrowić ciało swoje i wierzę, że kiedy ciało stanie, kiedy ciało będzie jedno, kiedy powstaniemy razem, by być jedno ze sobą, jako bracia i siostry, jako ci, którzy są na nowo narodzeni, bez względu na denominację, bez względu na ruch, z jakiego pochodzimy, staniemy razem jako dzieci Boże, to ja osobiście wierzę, że to przyniesie niezwykłe uzdrowienie do ciała. Zdrowe, uzdrowione ciało przyniesie obfity plon, bo tylko zdrowe ciało może mieć dzieci. Może przynieść niezwykły i obfity plon. Dlatego wierzę w to, że ta kwestia jedności jest ważna, jest zasadnicza. I oczywiście w Ewangelii Jana w 17 rozdziale, kiedy Jezus tak naprawdę żegna się z uczniami, modli się, ale też z nimi rozmawia o tym, co jest naprawdę ważne i co jest naprawdę istotne i mówi, i modli się do Ojca w tej arcykapłańskiej, niezwykłej modlitwie, aby wszyscy byli jedno jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby oni w nas jedno byli, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I ta pierwsza niezwykle istotna rzecz to to, że Jezus mówi, ja chcę, żeby oni byli jedno z nami, tak jak my jesteśmy jedno. Jezus mówi, ja ich zapraszam i ja się o to modlę, żeby oni byli tymi, którzy są włączeni w naszą społeczność razem z nami. I Bóg jakby otwiera drzwi dla nas, żebyśmy znaleźli się w społeczności razem z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. I żebyśmy mieli to połączenie jedności, które jest między Ojcem a Synem, tak jak jest napisane dalej w Słowie Bożym. A więc to jest jakiś absolutnie wielki cud, którego ja nie do końca rozumiem. Wiem jedną rzecz, że Bóg nas prowadzi do tego miejsca.
Wiem, że Bóg chce każdego z nas poprowadzić do miejsca jedności, zjednoczenia z Nim, bo z tej jedności i z tego miejsca zjednoczenia z Nim nastąpi następny punkt, następna kwestia to to, że my będziemy zjednoczeni ze sobą nawzajem. Nasze połączenie z Nim będzie skutkowało połączeniem ze sobą nawzajem. Że będziemy uznawali siebie jako rodzina, jako dzieci Boże z różnych denominacji, dlatego że jesteśmy włączeni w Chrystusie, w Niego, w naszego Ojca, przez dzieło Jezusa Chrystusa, po to, żeby być razem. Tak jak jest napisane w liście do Rzymian o tym, że jest jedno ciało, tak? I tam jest napisane w 12 rozdziale, że jest jedno ciało i tym ciałem my jesteśmy, ale każdy z nas to jest jak poszczególny członek ciała Jezusa Chrystusa. Jesteśmy różni w tym ciele, mamy różne funkcje, różne rzeczy robimy, ale jesteśmy połączeni ze sobą. Dlaczego? Bo kiedy jesteśmy połączeni ze sobą, dopiero wtedy możemy naprawdę reprezentować na ziemi to, kim jest Jezus. I to, co jest dla mnie chyba najistotniejsze, najbardziej mnie dotyka w tych dniach, to ten tekst, który mówi o tym, że kiedy będziemy razem połączeni w jedności, razem z Nim, a później ze sobą, nastąpi uzdrowienie tych wszystkich bolących miejsc i ran w Kościele, pomiędzy denominacjami, pomiędzy kościołami, pomiędzy ludźmi, to Jezus mówi tak, żeby świat poznał, że Ty mnie posłałeś. To wszystko jest po to, aby świat poznał, miał objawienie, że Jezus został posłany przez Ojca i żeby uwierzył. Żeby poznał, ale żeby także uwierzył. Żeby poznał, zobaczył, żeby ta zasłona, która jest na twarzy człowieka, żeby została zdarta w naszych miastach, ściągnięta, rozerwana, a ona jest w Chrystusie rozerwana. I po to, żeby ludzie mieli zdolność wiary. Skąd to pochodzi? To będzie pochodziło przez ciało Jezusa zjednoczone. Wiara zostanie uwolniona w naszych miastach. Dlatego ja z taką wielką nadzieją oczekuję na to, co Bóg będzie w następnych latach, miesiącach, tygodniach czynił w naszym mieście, ale także w naszym kraju i aż po krańce ziemi. Wierzę, że dzieci Boże zaczną siebie szanować i zaczną siebie uznawać i zaczną być ciałem jedni drugich, połączą się ze sobą. To nie oznacza, że będziemy tak samo myśleli o każdej rzeczy, ale to oznacza, że będziemy wiedzieli, że coś jest ważniejszego i że ważniejsze jest to, żebyśmy naprawdę razem stanęli jako ciało Jezusa Chrystusa, które jest tu na ziemi, by reprezentować to, kim Jezus naprawdę jest, kim jest Ojciec. Więc ja jestem osobiście podekscytowany tym czasem.
I oczekuję na Jego działanie, oczekuję na to, że On będzie dalej czynił niezwykłe rzeczy pośród nas i w nas i przez nas. A teraz chciałbym jeszcze jeden tekst przeczytać Bożego Słowa, by dalej uzasadniać, dlaczego to jest ważne, bo wierzę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy wiedzieli, dlaczego mamy być jedno. List do Efezjan, 4 rozdział od 11 wersetu, tam jest napisany taki tekst, który jest dość mocny, bo tam jest napisane tak. I On ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, innych pasterzami, nauczycielami. To jest tak zwana pięcioraka służba, różnie ją nazywają, ale ja osobiście lubię tą nazwę pięcioraka służba, która jest dla jakiego celu? Ma jakiś cel, że jest ta pięcioraka służba. I ta pięcioraka służba ma taki cel, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusa. Aby przygotować Boże dzieci, Boży lud, zauważcie, Boży cały lud, według mnie chodzi o cały Boży lud, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała. A więc posługiwanie to my usługujemy sobie nawzajem i usługiwanie, kiedy my sobie usługujemy nawzajem, prowadzi do tego, że jesteśmy budowani, wzrastamy. Po co? Aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary. To znaczy, że nie jesteśmy jeszcze w jedności wiary? Tak i nie. Jesteśmy dlatego, że jesteśmy ciałem Jego, ale nie dlatego, że nie widzimy manifestacji tej rzeczywistości, która w Jezusie Chrystusie już jest. A więc wierzę w to, że ta pięcioraka służba będzie przygotowywać Kościół do tego, aby Kościół stanął razem i usługiwał sobie nawzajem, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary. I ta służba będzie prowadziła do tego, że będziemy w jedności wiary. Nie będę dzisiaj o tym mówił, co to oznacza jedność wiary, ale to jest dobre pytanie. Pomyśl o tym, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary. Ale dalej, i poznania Syna Bożego, to znaczy, że tylko w całym ciele, kiedy będziemy mieli poznanie Syna Bożego. Nie w pojedynkę, nie jakaś odrębna grupa, ale ciało będzie miało poznanie Jezusa takim, jakim On naprawdę jest i będzie mogło Go manifestować na zewnątrz takim w pełni, jakim jest Jezus Chrystus przez całe ciało, a nie tylko przez niektórych ludzi. Więc wierzę, że to jest bardzo kluczowy i bardzo ważny moment. I tam jest jedna rzecz, na którą chciałbym zwrócić jeszcze uwagę i zakończę. Do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości dorośnijmy do wymiarów pełni Chrystusowych, abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi i unoszonymi lada wiatrem nauki przez oszustwo ludzi, przez podstęp prowadzący na bezdroża błędu. Tekst mówi jedną rzecz bardzo ważną według mnie, że Bóg będzie przygotowywał, byśmy byli połączeni razem po to, abyśmy stali się dojrzali.
A dojrzałość prowadzi nas do jednego miejsca, do tego, że nie będziemy zwiedzeni. Niedojrzałych ludzi można zwieść. Jacy to są niedojrzali ludzie? To w liście do Koryntian na przykład jest, na zakończenie jeszcze pozwólcie, że przeczytam ten tekst. On mówi, to nie jest tylko jeden tekst, ale tylko ten jeden tekst wam przeczytam. Pierwszy list do Koryntian, 3 rozdział, od pierwszego wersetu. Ja, bracia, nie mogłem mówić do was jako do duchowych, do dojrzałych, lecz jako do cielesnych, jako do niemowląt w Chrystusie. Poiłem was mlekiem, a nie stałym pokarmem, bo jeszcze go przyjąć nie mogliście, a teraz jeszcze nie możecie. Dlaczego? Jeszcze bowiem cieleśni jesteście. Dlaczego? Bo skoro między wami jest zazdrość i kłótnia, to czyż cieleśni nie jesteście, albo czyż nie jesteście niedojrzali, innymi słowy? To znaczy, że niedojrzałość charakteryzuje się czym? Podziałem, niedojrzałość kłótnią, zazdrością. I niedojrzałość nigdy nie pokazuje dojrzałości Chrystusa, a nie pokazuje dojrzałości Kościoła, ale najbardziej niebezpieczną rzeczą to niedojrzali ludzie, niedojrzały Kościół łatwo zwieść. Tak jak w liście do Efezjan w 4 rozdziale od 11 tam dalej o tym jest napisane, o czym czytałem. Zachęcam was do studiowania Słowa, zachęcam was do tego, żebyście się modlili o to, abyśmy zaczęli widzieć, że potrzebujemy siebie nawzajem. Zachęcam was, żebyście się modlili o łaskę, żeby Bóg wam udzielił łaskę, żebyście mogli widzieć, rozumieć i żebyście mogli stanąć jako dzieci Boże razem, bez względu na denominację. Oczywiście ciągle mówię o tych, którzy są na nowo zrodzeni w Jezusie Chrystusie, bo nie mogę być z kimś, kto nie jest na nowo narodzony. Oczywiście, że go szanuję, oczywiście będę mu mówił o Ewangelii, oczywiście kocham go, ale nie jestem połączony tak długo, jak człowiek nie jest narodzony, nie jest włączony w ciało Jezusa Chrystusa. A więc wierzę, że potrzebujemy, aby to byli ludzie, którzy są na nowo narodzeni. Czy inni nie są ważni? Są ważni, bo za chwilę i oni będą włączeni w ciało Jezusa Chrystusa. Zachęcam was, módlcie się i przez chwilę będę się modlił. Ojcze, dziękuję Ci za to, że mogę się modlić i mogę wołać do Ciebie o to, abyś nam pomógł widzieć te rzeczy i żebyś zerwał zasłonę z naszych oczu, żebyśmy zobaczyli, jak bardzo potrzebujemy siebie nawzajem. Panie, daj mi widzieć, jak bardzo potrzebuję innych. Daj mi widzieć, jak bardzo potrzebuję innych przywódców. I daj mi widzieć, jak bardzo potrzebuję innych braci, innych siostry z innych denominacji. Proszę, pomóż mi w tym, abym to widział i proszę Cię, abyś pomógł każdemu, kto dzisiaj tego słucha i kto będzie słuchał kiedykolwiek. W imieniu Jezusa błogosławię Cię siłą z nieba, błogosławię Cię mocą od Pana i modlę się, abyś był uzdrowiony. W imieniu Jezusa. Amen.